Dzień dobry, kochani! Nareszcie jest lato, jest ciepło, wspaniale. Można bez problemu nagrywać w plenerze. W tym odcinku chcę Wam zaprezentować sylwetki trzech mężczyzn, którzy nie widzą, a komponowali piękną muzykę. I chciałabym, żebyście więcej się o nich dowiedzieli. To nie będzie Stevie Wonder, to nie będzie Andrea Bocelli, bo te osoby już znacie. Opowiadałam o nich w poprzednich swoich odcinkach. Ba, nawet jeden z pierwszych na tym kanale Kasia Działa. Kto dzisiaj zagości w odcinku? Koniecznie zobaczcie. Pierwszy na liście Mieczysław Kosz, polski pianista, kompozytor jazzowy. Swój wzrok stracił w wieku 12 lat z powodu powikłań choroby. Nauczył się grać na fortepianie w szkole w Krakowie. W swoich kompozycjach łączył muzykę romantyczną z folklorem. Bill Evans uznał go za jednego z trzech najwybitniejszych twórców swoich czasów, który żył w latach 60., 70. Chciał z nim nagrywać w Stanach Zjednoczonych. Niestety nieszczęśliwy wypadek spowodował, że w wieku 29 lat Mietek stracił swoje życie. Jedna z hipotez zakłada, że popełnił samobójstwo, ponieważ wypadł z okna w swoim mieszkaniu. Jeśli jesteście ciekawi jego twórczości i jego losów, to zapraszam Was do przeczytania książki Tylko smutek jest piękny, opowieść o Mieczysławie Koszu, albo do obejrzenia filmu Ikar, legenda Mietka Kosza. Przenieśmy się za ocean do Kanady, bo tam mam Wam do zaprezentowania kolejnego muzyka, który nie widzi, nie widział. Nazywał się Jeffrey Haley. Mając rok, stracił wzrok w wyniku nowotworu złośliwego siatkówczaka. W wieku 3 lat zaczął grać na gitarze. Miał charakterystyczny sposób grania na niej, ponieważ kładł ją sobie na kolana i grał. W wieku 17 lat założył swoją pierwszą grupę muzyczną, którą później nazwał Jeff Haley Band. Był też kolekcjonerem płyt winylowych. Był posiadaczem ponad 25 tysięcy singli. Powtarzam, był, ponieważ zmarł w wieku 42 lat na raka płuc. Przenieśmy się teraz do Ameryki. Tak blisko jest z Kanady przecież.
Bo tam mam dla Was ostatnią postać, Raula Midona. Przyszedł na świat razem ze swoim bratem Marco. Jako noworodki spędzili trochę czasu w inkubatorze. Niestety źle zabezpieczone oczy spowodowało, że obaj chłopcy stracili wzrok. Już w wieku kilku lat Raul zaczął fascynować się muzyką dzięki swojemu ojcu, który namawiał go do tego. A najbardziej pokochał grę na gitarze. Grę na gitarze nauczył się, występując w programach edukacyjnych w szkole dla niewidomych. Występował z bardzo znanymi postaciami estrady, ponieważ tworzył dla nich chórki oraz fragmenty brzmień gitary. Jeździł na trasy koncertowe wspólnie z Julio Iglesiasem oraz z Shakirą. Po pewnym czasie postanowił przestać partnerować, uczestniczyć w trasach koncertowych Shakiry i rozpocząć swoją karierę solową. W 2005 roku wydał jeden ze swoich albumów, na którym gościnnie zaśpiewał kto? Stevie Wonder. A o Stevie Wonderze opowiadałam Wam w odcinku na temat związku ludzi z różnymi rodzajami niepełnosprawności. Było też kilka słów na temat Andrea Bocelliego, kolejnego muzyka, który nie widzi. W 2008 roku dzięki współpracy z firmą Dancing Dots, która tworzy technologię dla niewidomych, stworzył pierwsze takie studio nagraniowe w swoim własnym domu i tam tworzył muzykę. Jak widzicie, Mieczysław Jeffrey Raul to jeden z przykładów tego, że mając niepełnosprawność wzroku, można tworzyć wspaniałą muzykę, bo liczy się przede wszystkim co? Talent, chęć, pasja, inspiracja i praca. I mam nadzieję, że Was ten odcinek zaciekawił. A może Wy znacie jakieś inne postacie muzyków, kompozytorów, którzy grają na różnorodnych instrumentach muzycznych i są niewidomi? Jestem ciekawa Waszych opinii w komentarzu pod tym odcinkiem. Do zobaczenia za 2 tygodnie. Lato, dziękuję, że już jesteś.